Witamy w parcie numer osiem gry Amnesia Mroczny Obłęd. Z tej strony Bezimienni.
Witam. <laughs> Bezimienni, jak zwykle. Idziemy w poszukiwaniu za fiolką albo za jakimś słoiczkiem, bo musimy wziąć kwas i przejść do... O, dalej.
No skąd wiesz, że trzeba wziąć kwas?
No bo przecież był kwas przecież wtedy w tym pojemniku.
Magazyn.
Dobra, idziemy do magazynu. Jesteśmy w lochach, w drugich lochach.
Trochę tu... Kurde idzie.
Idziemy prosto może.
No, ty tak wymyślasz.
No. Bo lepiej tam... O, tędy.
No tu co jest?
Nie wiem. O, w lewo.
Oj, oj, oj.
Oho.
Kurde.
Idziemy. Tutaj nie, nie da się zapalić. O, w mordę.
Cicho.
Cicho.
No to żeś wybrał.
O, tu w prawo. Pal tu. No bo tu jest dużo tuneli. O, tutaj, w lewo, w prawo. No. Jużśmy weszli.
Hey! Anybody! Help! Christ! I don't believe this. Why? I mean, why?
O.
What did I do to deserve this? I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault!
Jak to gada, to nic nie widać.
No.
Why did he have to go in there? You don't go into burning houses. He should have known better.
Dobra, na razie mamy spokój.
Dobra, czyli co? Czyli tu nic nie ma.
Tutaj, no nie ma, nie ma, idziemy na przeciwne. Bo otwieraj wszystko.
Czemu tak głośno muszę się...
Tylko potwieraj wszystkie te, dobra, idź naprzeciwko. No tu wszystko głośno i to tamten bydlak nas słyszy, no. Patrz, ciało ty!
O, ciało jakieś.
Gaś tutaj, bo i tak jest widno.
Oliwa.
No. Tutaj nic nie możemy zrobić, weź tutaj tego kolesia. Da się? O ludzie, co oni tu, tu robili z nimi, ty?
Nie wiem.
Kurde, jakiś goły dupy nam to pokaże. <laughs> Jak tą bąka nam zasadzi, to jeszcze szybciej uciekniemy niż tamten nas goni. <laughs> Mamy tylko siedem oliwy, musimy...
No i co? I co? I nic, tak?
No, o tu, o, a weź no tego, zobacz. Nie, to te zostaw to, to mi. O tutaj tabliczka jakaś. Nic nie ma, łańcuchy.
Jaka tabliczka?
Nie, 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 tylko patrzę, tylko... Dobra, idziemy, od... otwieramy. I to jest w lewo.
W którą stronę? Tam byliśmy? Nie.
Tak, o też tutaj musimy iść. Niby otwarte, ale... O, kartka jest.
Fourth of August, as we I said.
I co? I nic.
No co? I wraz dupa.
A, musimy to wszystko przeszukać, żeby tu się nie wracać, bo tu nie ma czasu. Na stratę takich tych, to jakieś są głazy, a to głazy nic nie pomogą.
No nic.
My, po prostu my musimy szukać czegoś, żeby przelać ten kwas.
Nie! Chowaj się tu!
Jezu.
No.
Ale to kurde!
A cicho. A tylko...
Idzie.
Chowaj się, chowaj się, bo on to nas będzie widział, ty! No. O, w mordę. Jak on tutaj idzie, to mamy przesrane, ci powiem, bo tu jest wszystko się pali.
Szkoda, że się nie da gasić.
Weź to zdmuchnij! Cicho, cicho, dobra. Siedź tak cicho, nie ruszaj się tutaj. Może on nas nie widział, to nie wejdzie tutaj.
Może.
Cicho.
O Jezu, jak ja tego nienawidzę.
Szlak, no. Dlaczego musieliśmy akurat trafić do tej celi, co się pali światło?
Oj. Wiecznie, kurde, coś jest tutaj nie tak.
<laughs> Cicho. Każdy skupiony.
No i każdy tylko czeka.
No ile on... Oj, poszedł sobie.
Nie ma.
Tylko po, po cichutku otwieraj to.
Staram się. Ciemno jak w dupie.
Dobra, nie wiem. To gdzie? Dobra, cofamy się, musimy z powrotem, tylko nie biegiem.
No nie biegiem, no.
<laughs> Bo tutaj już nic nie, nie, nie ma do tego.
Czyli gdzie?
No i czekaj, w lewo.
Tam nie byliśmy.
Nie, stąd przyszliśmy, w pra- do tyłu. Bo w tą stronę.
Aż ci palnę w łeb, jak tu wszystko będzie źle.
No to trudno. Tupal. Czekaj, ile tu tych tuneli?
Co?
Kuchnia, to, to, to...
Kuchnia, to nie.
Czekaj, to nie idziemy wokół, w kółko?
O Jezu.
A tu w prawo? A tutaj byliśmy?
To tam byliśmy.
Byliśmy.
Czyli tu?
No dookoła my idziemy.
No, no faktycznie. To gdzie to teraz by było?
Magazyn, to tu już my tu... O, tu drzwi. A tutaj tu siedzi może, siedzi ty z tyłu za, to, za nami. O to cwaniak, widzisz, bo zamknięte.
Ciekawe. Nie.
Mówiłem?
Ja pieprzę!
Cicho. Mówiłem, że on tam może siedzieć?
Kurde!
Chowaj się. Mówiłem, bo on tu specjalnie.
No ja cię kręcę, a skąd ty widziałeś?
No, no bo jakoś tak instynktownie. No widzisz, bo byśmy otwierali tamte drzwi przecież.
A ja naprzeciwko siedzę. No nie!
On tu idzie! Cicho.
Ale czekaj, no postawiłem.
No, może nas nie dobrze, tu jest ciemno chociaż. Znowu ta sama sytuacja.
No właśnie zamknięte było, nie? Cicho, on nie wie, że ja się tu schowałem chyba.
Nie. To on tamte drzwi wywalił.
No ten naprzeciwko.
No.
No tu stoi chyba. Idź sobie.
Spieprzaj dziadu stamtąd. Myślę, właśnie to jest najgorsze, że w tych tunelach jest ciemno i tyle tych cel, że nie wiadomo gdzie tu iść.
No kurde, właśnie, bo to nie wiadomo gdzie łazić. No co?
To po prostu
Ale on się chyba jakoś teleportuje, a nie.
zdolności psycho kosmiczne. No ile on tam będzie ten...
To i, idziesz czy nie?
No wypieprzył drzwi, tak?
Poszedł. Mamy szansę. Musimy iść naprzeciwko. Tylko po cichu. Dobra, zostaw to już.
No, poczekaj, no.
No wiesz, że tam skik, to on tutaj nie wejdzie. Kurde, masz stracha.
O Boże.
Naprzeciwko idź. To co wywalił, ty.
No tutaj coś jest. By było.
No.
Chyba.
Patrzcie wszędzie, no, a na górze na samej?
Tak, na samej górze, no.
No wiesz, no jakieś dziury, nie wiem tam. O co? O, mamy...
Co?
Tylko po to, żeśmy tu przeszli? A nie.
No, tylko po to.
A zobacz, co tu pisze? Nie, tu jakieś... Nic nie ma?
No Jezu.
No pierdziele, ty. To może tu kilku jest, a nie tylko jeden, ty.
Nie, no nie.
To czekaj, to teraz w którą stronę?
Tam?
No i spróbuj tam. No kurde.
Bo ciemno coś.
O, tutaj coś pisze.
Cela numer cztery.
O, to cicho, to dobrze idziemy, ty.
Chyba.
O, tu na dół coś? To na dół...
No.
Co tu mamy?
Ma, maka...
Ma magazyn? A, to to, to, to przepalone.
To z tą, to z tą kłódką, no.
To nie.
To trzeba będzie już się przepalić, jak mówiłeś.
No przepalić, no.
Ale no... Ale czekaj, ja schodziłem po schodach? To na dole trzeba iść, tak?
No idziemy, może to w którejś celi innej. O, tu...
Tutaj byliśmy?
Nie wiem. Nie.
Nie.
O, jest coś, dzbanek mamy!
Jest coś, jest coś, jest coś, no.
Patrz, jak się dobrze wtrafili, całe szczęście, aleluja. I później do magazynu.
Ta... Nie, do kuchni.
No to do, ku do kuchni, no.
Dziewięć, aż dużo ma.
Dobrze, dolej. Cicho. Może tu sobie puła- weź to kryjówkę zrób, bo coś mi tu śmierdzi.
Jak tobie coś śmierdzi, lepiej, żeby nic już nie śmierdziało.
Tylko że to jest to moje śmierdzenie, to się zawsze sprawdza.
Słój.
Beczkę bierz jeszcze na ten. Albo skrzynkę chociaż yy, na beczkę. Na beczkę. Na to pierwszą.
Nie, to będzie dobre.
O tak, o, o, no. Dobra, bierz ten słoik. Gaś światło. O, co krzesiwa, bierz tak szybko, szybko i spieprzamy stąd znowu.
<laughs>
No bo to kurde, no, nie ma czasu. No ten słoik po lewej stronie masz.
Gdzie to było?
Tu. Cicho.
Szklany słój.
Tylko po cichutku. No to właśnie ze szklanym słoikiem na kuchnię.
Teraz na kuchnię. O Boże.
O matko. Musimy iść. Cicho, cicho. Był dwa razy. Idziemy, gaś to.
Gaś to.
No musimy, no, bo tu nie ma wyjścia, mamy. <gasps> No mówiłem, no!
Kurde no!
Cicho, tylko nie uciekaj. Idź, idź. Zamknij, tylko po cichu. I chowaj się za te beczki. Mówiłem, że ktoś mi tu śmierdzi? O. Dobra, dobra. O tak.
No madre de Dios, no on mi da coś zrobić?
A, a bardziej tu się schowaj. O tu. O tak.
No nie.
A nasz bohater to kuca?
No jest kucnięte.
A, kucnięty. Poszedł. Idziemy. Ruszaj do dupy. Nie ma czasu.
Moment tam. Co jak będę miał się tak cały wracać cały czas, no to ja dziękuję.
Może nie. Nic nie pal na razie, bo i tak wiemy, gdzie iść. O, tutaj co pisze? Patrz na tych tabliczkach.
Tu do magazynu, a do kuchni to tutaj trzeba będzie przyjść potem.
Tak. Kierując się na magazyn, tak? Nie. Tak.
No. O Jezu, te otwarte drzwi ja pozostawiałem, a tu tak nieciekawie.
Ale on zawsze, kurde, przeważnie zamyka. Widzisz, jaki cwaniak? O, tutaj magazyn.
Magazyn. Z rogu na magazyn.
A tutaj kitchen.
A
Kuchnia chyba pisze, tak? Nie. Kuchnia.
kuchnia w lewo.
No, dobrze idziemy. Kurde mać, co za emocje.
Ja pierdzielę. Gdzie?
Gdzie, no, no, gdzie, gdzie? Tutaj chyba, tak?
Nie wiem. Nie paliliśmy światła nic?
Czekaj, to dobrze my idziemy?
Tam jest kuchnia?
No chyba tak. Czy nie?
No nie wiem sam już, no.
Nie! Zabłądziliśmy, ty, to nie tutaj! Wracaj się!
Fuck!
Ja pierdzielę, on tu zaraz przyjdzie.
Już tak to jest cholera, jak są jakieś lab te labirynty.
Czekaj. Tu, idź w lewo. Tędy, no. Dobrze, idziemy. Y, tutaj? Nie. Tędy.
Nie, my w kółko idziemy.
Nie, dobrze idziemy. Gaś te światło.
No kuchnia, to prosto.
No.
Czyli...
Nie, no to, no to tędy, to w kółko żeśmy zrobili. Ja pierdzielę.
No a teraz gdzie?
Pro, prosto.
Prosto?
No,
No, jasna cholera.
no idź tam. O, nie.
Tam nie.
To tam?
Gdzie?
No i znowu kółko chyba robimy. Nie, czy te... Tu, sprawdź.
Nie tu.
O, tu piszę.
To ta kłódka! Weź się do cysterny.
To tu? Idź tędy. Zobaczymy tu. Bo gdzieś to było gdzieś na samym początku. Dobrze, idziemy.
Hey, you! Stop!
Don't come any closer.
Czekaj.
<laughs> I just want to leave.
You can't go outside! It's too dangerous!
Ech.
I'm telling Gabriel.
I doubt that very much.
Dobra, wyłączaj się ten film.
Dobra, idziemy. Amnezja, Mroczny Obłęd. Z bezimiennymi.
Ty to...
Gdzie my idziemy, ty? O, tutaj można się schować, ty.
A to nie tędy na kuchnię.
To, to idź tędy.
Co jest?
Nic na razie.
On tam idzie!
I wo, tu, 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 tu masz drzwi!
Kurde!
Chowaj się za beczki! Gaś światło! O tak. No i tak.
No kurde, ale już po mnie.
Nie, nie, nie.
Już po mnie.
Nie. Troszeczkę w prawo może przesuń. Nie, nie, nie. Dobra, to siedź, tak.
Już jest po mnie, mówię ci.
Nie, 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 może się nie. O matko.
To najgorsze jest, że jak jest ten, ten głos i nie wiadomo, z której strony jest.
Tak. O matko. Patrz, już mnie zabłądzili.
No kurde, bo ja nie wiem, gdzieśmy wleźli. To przecież kuchnia gdzieś indziej była. Przecież tutaj nie, nie wchodziłem tędy.
Ja pierdykam. Ona... Widzisz, tu nie idzie, widzisz? No to co już tu przychodzi z piętra na piętro.
No i zabłądziliśmy. Chyba. No tu pewnie jest zamknięte.
Kraty. Jasny gwint.
Czekaj, cicho.
Nie wychylaj się. Tu już krzesiwo się.
Brama zamknięta.
Krótko poszedł. Idziemy. Tutaj, to, to, to nie tutaj, to bo...
To ani drgnie. No mówiłem, że nie tu.
Tu idziemy na gdzie? Naprzeciwko?
No kurde, no to są jakieś jaja. Tu będzie trzeba na sam koniec przyjść. Po prostu.
No to tu nie tutaj idziemy. Jasny gwint. Która strona, ty? No ja już sam się pogubiłem. A tutaj? Na górze? Tutaj też nie.
To jest wejście do cysterny, czyli, czyli nie krzesiwo.
Zobacz, tu, tu, tu słaba ta kłódka jest? Zobacz, czy to...
W doskonałym stanie.
To tu? Doskonale?
Brama posiada metalową kłódkę.
Co tu mamy?
Brama, przez którą można stąd wyjść, jest zamknięta na starą kłódkę. No to ta...
O, to tutaj musimy wrócić. Pamiętaj, gdzie tu mamy iść?
To jest, jesteśmy w celi numer cztery?
Tak. Tak, tak.
Chyba.
Dobra, wracamy. Gaś te światło.
No dobra, ale...
To gdzie ta zasrana kuchnia?
Gdzie to było? No przecież pokazywałem, że kuchnia tam jest. A to co?
Idź, idź, idź. Ale on tu nam gasi światła, ty. A tam co było? Nie, to nie tutaj.
Nie, to nie tam. A to nie jest gdzieś na dół?
No chyba na dół.
Kurde no.
O, tu jest kuchnia, tak?
Kuchnia.
Kuchnia. No dobra, ale w którą to stronę teraz? W le... W prawo.
Czekaj, chyba dobrze teraz jest.
No chyba dobrze. Gaś te światło, po co ci światło? No marnujemy tylko oliwkę. Jest, jest, idziemy, idziemy dobrze.
Tak, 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 tak. Zaraz będzie dobrze.
No w końcu ta kuchnia.
Tak.
Oj, tak, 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 bo tutaj możemy się schować w razie czego. To tutaj, w prawo? Nie.
Na, na samą górę.
Na samą górę.
Sam nie wiem, czy biegnę, czy nie biegnąć.
Zamykaj te drzwi. Dobra. Mamy słoik. Patrz, chowa się za prosiakami. Mówi. Patrz jaki?
No zobaczę, będzie widać, czy drzwi rozwali. No kurde, no to nie da, nie daje żyć.
Hmm? Rozwala, kucaj. Kucaj. Za prosiakami. Tak się schowa. Nie tak, bo gdzie wyjdzie. O tak, bardziej. On tu idzie.
Co za menda.
Boże, kurde. Idź sobie stąd.
Idź, lamusie.
Jak przyjdzie prosiaka zjeść, to po nas.
Nie wiadomo.
To teraz z tym kwasem do tej...
To trzeba do tej starej kłódki.
To znowu na górę. I tu gdzie to iść?
Znowu na górę.
Na ma... Kierować się na magazyn?
Nie, na cele numer? Tak? Nie wiem.
Cztery, tak? No znowu na pięterko trzeba iść.
To co?
Nie wiem, on tutaj... Albo poszedł. Albo tego. Albo jak się wy... Albo tu stoi specjalnie. Jak się wychylić, to będzie po nas.
No i zgadniesz, jak nie wiesz.
No musimy przeczekać trochę.
Poszedł?
Poszedł, dobra, bierzemy ten kwas, dawaj ten słoik. No, i z tym kwasem zasuwamy do tej do tej słabej, do te, tam gdzie była ta słaba kłódka.
Tam na górę znowu z powrotem.
Nie biegnij.
No, no. To czyli czekaj, to było prosto.
Musimy na pię...
Trzeba pamiętać zawsze tę drogę, której chodzimy, bo potem jest dupa.
na pię...
Nie wiadomo. Czekaj.
W lewo.
Gdzie?
Nie, prosto.
No skąd?
Tak, za, za tym tym. Na górę.
Tak, czyli tędy.
Kurde, to taki labirynt, że... Prosto.
Ma go nie być. Ma go nie być.
Jak będzie, to będziemy musieli uciekać znowu. W lewo. W prawo teraz chyba, tak? W prawo. Tak, bo piszę, preplułem. Dobrze, idziemy.
No i?
I teraz tutaj co mamy? Nie, tutaj nie, prosto.
Jasny gwint.
Tędy. Dobrze. Też gdzie w prawo? I tu tam jest jakaś kłódka.
Tak. Tak, tak, tak. Chyba tak.
A ich...
Chyba.
No, chyba tak. O tutaj chyba, tak? To była słaba kłódka?
Nie wiem.
Patrzymy. Tak! Nie dotykaj.
Co?
Co jest?
Kwas uszkodził.
Ty...
Młotkiem?
No. O tak, dobrze i... Właśnie tam!
Jezu!
I zamykaj! I wiejemy!
Idzie! Elemele dudki, elemele dudki.
Krasnoludki są malutkie. Dobra, dobra.
Całuj w nas w dupkę. Kończymy, będziemy kończyć part.
Idź, idź! Dobra, idziemy, włazimy tam, kurde, nie ryzykujemy, bo to... Bo jak on tu wejdzie, a jak tu nie będzie otwarte? Gaś te światło, nie marnuj oliwy, właśnie.
Wejście do cysterny.
O ludzie, no!
<laughs> Ale Jezu, dobre było, co?
Tak.
<laughs> Cysterna.
<laughs> Dobra. O! Jesteśmy...
O!
O!
Coś nowego.
I starego.
So you use the drain sewers as a means of transport?
Yes, they were built to
Hehe, ale ładnie nam się
No,
divert water from an
udało.
udało się w końcu, no.
underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure.
But we won't be using it.
Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be
Da się to wszystko ominąć?
Nie da się.
bothering with it today. Come, this way instead.
Gdyby się dało, to zawsze bym to wyłączał.
We're almost there.
Dobra, tutaj kończymy parta.
Part numer osiem gry Amnezja Mroczny Obłęd.
Mieliśmy troszeczkę strachu. Żegnają się z wami Bezimienni.
Z wami do zobaczenia. Cześć.